Zalew Sulejowski, potocznie nazywany Zalewajką, to akwen, na którym spędzamy większość naszego żeglarskiego życia. Położony jest około sześćdziesiąt kilometrów na południe od Łodzi. Jego długość to siedemnaście kilometrów, szerokość około dwa i pół, a średnia głębokość trzy i pół metra. Otoczony pięknymi sosnowymi lasami, piaszczystymi brzegami, przyciąga miłośników żeglarstwa i sportów wodnych z całej Polski. W niektórych miejscach piaszczyste wydmy, porośnięte karłowatą sosną, tworzą prawie nadmorski krajobraz, co czyni akwen jednym z najładniejszych sztucznych zbiorników w Polsce.
No i witamy już w październiku, po pierwszy październik, niedziela. Przyjechaliśmy, no nanosiliśmy tego wszystkiego, ale już nie pokazywałem, bo góra taka jak zwykle była.
Na razie tylko jest jeszcze bałagan tam w dziobowej, bo wzięliśmy piankę do podklejenia jeszcze tam w dziobowej do ocieplenia. No tam jak widać opony, kaloszki moje. No i muszę zrobić te koła, bo mam nowe dętki, nowe opony.
Tutaj już sztycę nową założyłem, także można wyjąć, w razie czego to ja będę mógł skorzystać też z tego rowerku. No i co? Kładę go na górę, mocuję i chwilkę oddechnę, bo się nawoziłem wody. Ela podaje już obiadek. Proszę bardzo. Kurczę, dzisiaj schabowy, ho, ho, pierwszy październik na schabowo. No i pierwszy nasz obiadek na następnym etapie pobytu.
Nie, bo jest zapas, to nie wchodziłam akurat. Mówię zapas, jedna, druga łódka nie stoi, to nie wchodziłam.
Górala nie. Nie. Ty, pompkę by nam przydało. Dlaczego?
A bo może zaczepiło.
No ale nie wiem, czy kamień, ja ją łapałam, aż się uderzyłam. Kurde. Jak zobaczyłam, że nam ciągnie. Ojojo. Wyjąć ją, czy nie?
Co?
Wyjąć ją?
A możesz wyjąć.
Ją.
Dobrze.
Kamień jest cały.
Ale my trzymamy kamień.
Ale ja się śmiałam, mówię, jak mi coś tutaj leci, to ja mogę obok. Ale jak myślałam, że to trzyma, to może głowę jeszcze zabierz? No ja się
No może. Co tam jest? A, to trzyma.
Muszę się ubrać. Tobie ciepło? Nic nie chcesz do ubrania?
I wiaterek pozwolił nam jechać na foczku. Także w spokoju i ciszy, zaoszczędzając paliwo, prawdopodobnie dotrzemy na Słoneczną. No i spokojnym, ale równym tempem dotarliśmy na wysokość Zarzęcina.
I tym razem przepływamy bliziutko tej boi pomiarowej, która jest zainstalowana teraz na zalewie. No nie, tutaj na tej boi nie ma żadnej kamery. A my spokojnie płyniemy dalej. Jesteśmy na końcówce przewężenia. Akurat mijamy się, co prawda z daleka, ale widzieliśmy ich, a oni nas, bo machali. Zbyszek z Agą z Deja Vu. No, dużo wcześniej mijaliśmy się też z Anią z Luxora. No niestety oni muszą płynąć do domciu, a my zaczynamy następny pobyt. No, siadł wiaterek prawie zupełnie.
No.
Myślałem, że spod tej ciemniejszej chmurki coś pyknie mocniej, a tu odwrotnie. Chyba będę musiał na te ostatnie metry odpalić silniczek. No, silniczek pracuje. Zwijamy foczka. Coś chyba jest na Słonecznej.
Gdzie?
No łazi ktoś tam. Ciekawe, czy się nie rozbił ktoś. Jak nie, to staniemy w tym drugim, a w drugim miejscu też jest jakiś namiocik. Czy wędkarzy tam kurwa nie ma. No i podeszliśmy do miejsca, w którym zawsze zatrzymuje się Zbyszek z Deja Vu, bo niestety nasze miejsce okupowane jest przez wędkarzy. Także pełno tam namiotów. Spokój tu będziemy mieli, mam nadzieję. No dobra, ustawiamy łódeczkę. Ela jeszcze wieczorem zebrała trochę poziomek. No zjadłem część. Ta, ta przypomniało mi się, mówię, pokażę.
Pierwszy październik.
No pierwszy październik i jeszcze poziomeczki zebrała ładne. No słoneczko już tam zachodzi.
I słoneczko zaszło. Całe szczęście, że nie ma wiatru dużego, bo no za gorąco nie jest. Odczucie byłoby zdecydowanie większe chłodu, gdyby jakiś wiaterek był troszkę silniejszy. Także całe szczęście nie wije. No i prognozy są takie, że wiatr będzie cały czas dosyć słaby przez kilka przynajmniej dni najbliższych. Takie były, no. Zobaczymy, co tam będzie jutro. To w takim razie kończymy ten ostatni, znaczy pierwszy nasz dzionek przyjazdowy, bo to cały czas dźwiganie, latanie, także pora na odpoczynek. No, Witamy i drugi październik. Na łódeczce oczywiście. Pora na kawkę. Ciach. Stawiamy, kaweczka się robi już i kaweczka gotowa. No to smacznego i miłego dnia. No, na dzisiaj planujemy małe prace remontowe. Przywieźliśmy gąbkę taką ocieplającą, wygłuszająco ocieplającą. Ona już jest tutaj zrobiona, o, w zeszłym sezonie, a w tym zerwiemy to i ocieplimy jeszcze górę. Próbujemy to wymierzyć jakoś, wyciąć i nakleić. Dzieło zniszczenia jest realizowane. Trzeba będzie to poczyścić dobrze, bo pod tym klejem no trochę się zapyziało. Wszystko już oderwane. Ela wróciła ze spacerku. No oczywiście znalazła trzy grzybki.
Pięć.
A, pięć mówi, no. No pięć.
Ojej.
Poprawiła mnie. A ja w międzyczasie tam oderwałem wszystko, no i okazało się, że musiałem wzmocnić mocowanie jaskółek do burty, bo niestety, ale no to stare było bardzo słabo zrobione i do tego, co prawda ja też nie wykonałem tego idealnie, bo nie mam przy sobie maty, ale zrobiłem taką mocną szpachlę i tam pokryłem to, no zobaczymy. Nie jest to konstrukcyjna rzecz generalnie, także żeby tylko, no ale naklejać na połamane, popękane rzeczy to nieładnie, no więc musiałem coś zrobić. Teraz czekam, aż to zżeluję.
A dlaczego?
Mamy październik, więc pora najwyższa zacząć jesienno-zimowy okres kąpielowy.
Więc kochani, jak na tą porę roku woda cieplutka. Jeszcze wrażenia żadnego nie robi. Także tak nie jest to taki typowo, no zimowy, no to bo jeszcze nie ma zimy, to nie. No jesienny trudno, no musi taki być. No jesień jest piękna, ciepła i kąpiele ciepłe. Rowerki wystawione do lasu, czekają na przejażdżkę. Już opony zmienione, także można jechać spokojnie. Smacznego.
Dziękuję, dziękuję. Smacznego nawzajem.
Pierwszą część mamy oklejoną. Została jeszcze druga strona. No i tam końcóweczka. I uporaliśmy się z drugą stroną. No, może w niektórych miejscach nie jest idealnie, ale to i tak będzie przykryte tkaniną, także to jest tylko ocieplanie ma być i wygłuszenie. Także myślę, że no została nam jeszcze ta tutaj końcowa strona, ale to już jutro zrobimy, bo już jest szarawo. Na dworze, jak widać, zachód się zbliża. No i następny ładny obrazek z nad zalewu. Już po zachodzie minimalnie. Akurat najładniejsze kolorki teraz. Wędeczki rzucone. Stoją sobie na brzegu. Zobaczymy. Tej nocy było branie, ale niestety się wypięła rybka. No to co? Tym ładnym widoczkiem zakończymy dzisiejszy dzień. Do jutra. I witamy trzeciego października. Ela już czeka na mnie, żeby kawkę razem wypić, no bo dzisiaj i zaczniemy, zaczniemy to aścikiem, tak?
I to aścik.
Dzisiaj takim jajeczkowym. Niestety, ale dzisiaj znowu człowiek się zrobił o rok starszy.
Równy rachunek taki wyszedł. Liczba jakaś taka diabelska, sześćdziesiąt sześć. <laughs> Nie. No, ale dzionek się zapowiada ładny, bo jest pięknie, słonecznie. Zaczyna wiać. Może dzisiaj mi Eol zrobi prezent, prezent urodzinowy i pozwoli, da taki wiaterek, żeby pozwoliło to popływać na deseczce wreszcie. No zobaczymy. To już zestaw gotowy. No to zdróweczko.
Zdróweczka.
Mm. Mm. No i kawunia oczywiście. O. Kawunia, ciacho. No i pora najwyższa pokazać ten piękny październikowy dzień. Niebo czyściuńkie. No, zaczynam sobie wynosić i szykować sprzęt. Może zobaczymy. No i sprzęt już naszykowany, żagielek tam schowany na razie w lesie, żeby się nie wypalał. Deseczka na brzegu. Trapezik czeka. No, pianeczka jest tam w środku na razie. Tylko na wiaterko jeszcze nie ma takiego jak trzeba. No ale zobaczymy. Cierpliwość, cierpliwość. Moi przyjaciele z paczki windsurfingowej, no, która już niestety rzadko się spotyka, przynajmniej na wodzie. Spotykamy się przy stoliku częściej. Są na Zatoce właśnie Puckiej i mnie tu szczują zdjęciami latających kajtów i mówią, że będzie fajny wiatr u nich. Pocieszają, że będzie też u mnie. No zobaczymy. Jakieś szkwaliki chodzą, ale to, to pocieszyć może łódkę, ale nie deskę. I w październiku pogoda potrafi sprawić miłą niespodziankę.
No, kapkę coś zaczyna się rozwiewać. Coraz ciemniejsze takie szkwaliki. No zobaczymy. No ale na łódeczkach na razie takich pływają, to jednym słowem rewelacji nie ma jeszcze wiatrowej. Elżbieta wróciła z lasu.
Z lasu, no.
No i prawda, ja na leszcza nie rzucam, a ona przyniosła od wędkarza, podarował jej dwa leszcze, proszę. Całkiem, całkiem leszczek nawet.
No bo przecież jeszcze wiesz, ile uwagi ten.
No. Dobra, przyszykujemy na smażenie. W oczekiwaniu na wiatr. No niestety porażka. Wiatr nie daje w ogóle szans. Wydaje się w niektórych momentach, że już podwiewa, ale generalnie jak widać na zalewie nawet grzywek nie ma, no to jakiejś siły dużej nie może być. Chwilami szkwały po prostu przychodzą parę, kilkanaście, kilkadziesiąt sekund i poderwie człowieka i za chwilę się topi na tej desce. No niestety wyjąłem już, bo to bez sensu męczenie się takie. Tak więc niestety na tarczy. No ale i tak bywa. Może jeszcze uda się popływać. A tu Ela właśnie drepcząca. Powoli widać zbliżający się wieczór. Ja już deseczkę wniosłem na pokład. Nie rozbrajałem jej zupełnie. W stateczniku jest. Żagiel tylko popuszczony na maszcie. I zostaje też do jutra. Miejmy nadzieję, że jutro wreszcie będzie dobry wiaterek. Chłopcy dzwonili z nad zatoki z życzeniami urodzinowymi. sto lat odśpiewali, no i poinformowali, że mieli super pływanie. No, może uda się jeszcze w tym roku wypad robi, zrobić taki zbiorowy. Troszkę odciągnąłem się, będę musiał dać Elżbiecie kaloszki, jak wróci, bo czuć było, że przy falce łódka zaczyna pukać o dno, a nie lubię tego. W nocy nad ranem wiatr się odwróci na zachodni, także w drugą stronę troszkę przedryfujemy na kotwicy. Dobra, na razie.
I jak to na wodzie. Każdy wieczór inny obrazek. Proszę, jak dzisiaj przed zachodem pięknie. No i niestety uroki czasu jesiennego. Ela chciała, żebyśmy zjedli świeżą kolację, znaczy ryb na kolację rybkę świeżo usmażoną. A tu proszę, czarna noc
Byśmy to zapalił.
na kolację. No to co? Podpalamy i zobaczymy, co się będzie działo. Akurat na, akurat na wieczór wieje, więc musieliśmy kuchenkę schować w tym. No jak Elżbieta nie chce w środku, bo nie chce mieć zapachów rybich, smażenia, no to górnik musi teraz robić tutaj. Założyła se czołówkę i będzie fedrować
Zdrowie.
rybkę. No i zaczynamy smażenie. A wiatr zaczyna swoje harce. Elżbieta obsmaża z każdej strony. Kurka musi być wysmażona pysznie, chrupiąca. No, jedna porcja rybki gotowa. Robi się druga. No i rybka już na stole.
Żądamy futer do okrycia i ciepłej strawy! Słyszy mnie ktoś?
Także tą kolacyjką
Jest nam zimno!
kończymy dzisiejszy dzionek. Do jutra. Miłej nocy.